No właśnie, typowanie i dreszczyk emocji z tymi Oscarami. Ja muszę się przyznać, że postawiłem trochę pieniędzy na to, że Casey Affleck na pewno nie dostanie Oscara za rolę, mimo że zasługuje. I się pomyliłem.
No widzisz, że jak powiedział przed chwilą Antek Królikowski, werdykt był faktycznie nieoczywisty.
Przyznaję się.
No, <laughs> można by powiedzieć, że zwrot hollywoodzkie zakończenie nabrało zupełnie innego wymiaru, prawda?
No właśnie. Oczywiście tak. A z nami jest Marcin Wrona, reporter Faktów. Witamy serdecznie, ciągle w smokingu i ciągle na posterunku, więc mały skandal, małe zamieszanie, trochę chaosu na scenie.
Witamy cię, Marcinie.
Andrzej, to nie jest mały skandal, to jest wielka wtopa. No czegoś takiego nikt się nie spodziewał. W 89-letniej historii oscarowych gal nigdy coś takiego się nie wydarzyło. Proszę sobie wyobrazić, na scenę wchodzi Warren Beatty, wchodzi Faye Dunaway. Warren Beatty otwiera kopertę, wyciąga kartkę, patrzy na tą kartkę i zastanawia się przez chwilę. Pokazuje kartkę Faye Dunaway, a ona ogłasza, że Oscara za najlepszy film otrzymuje La La Land. Dlaczego Warren Beatty przez chwilę się zastanawiał? Otóż na tej kartce on zobaczył nie tylko tytuł La La Land, ale również imię i nazwisko Emmy Stone. Internauci zoomowali tę kopertę, którą on trzymał w swojej ręce i okazuje się, że on po prostu wziął złą kopertę z sobą. Wziął kopertę przeznaczoną dla aktora, dla aktorki w roli prowadzącej, w roli pierwszoplanowej, czyli właśnie kopertę dla Emmy Stone. Kiedy już wszyscy członkowie obsady La La Land, producenci tego filmu pojawili się na scenie, kiedy dziękowali za to, że to właśnie ich film otrzymał statuetkę, przedstawiciel firmy PricewaterhouseCoopers zorientował się, co się dzieje. Wbiegł na scenę, zaczął sprawdzać te koperty, zaczął sprawdzać te kartki, no i w pewnym momencie producent filmu La La Land podszedł do mikrofonu, powiedział: stop, pomyłka. To Moonlight zdobywa Oscara w kategorii najlepszy film. No niebywałe zamieszanie, niebywała wpadka. Taki błąd po prostu nie powinien się zdarzyć na tak poważnej, ogólnoświatowej przecież imprezie.
Niesamowite. Marcin, powiedz, kto jest tak naprawdę największym wygranym i przegranym? Obstawiano La La Land, tymczasem Moonlight nieoczekiwanie wygrywa. No, Jackie, czyli Natalie Portman też przegrała. Jakie są komentarze?
Natalie Portman w ogóle nie pojawiła się na tej oscarowej gali. To prawda, film La La Land miał 14 oscarowych nominacji i wyrównał rekord i filmu Wszystko o Ewie z lat 50. ubiegłego wieku i Titanica. Kończy tę oscarową galę La La Land z 6 statuetkami. To jest dużo. No i gdyby nie ta wpada na koniec, to pewnie cała obsada i wszyscy producenci La La Land bardzo by się cieszyli, bo dostali statuetkę i za reżyserię, i dla Emmy Stone właśnie za tę rolę żeńską pierwszoplanową, również za muzykę, za piosenkę, za scenografię. Zatem tych statuetek jest całe, całe mnóstwo. No ale najlepszym filmem jest Moonlight.
Również Mahershala Ali otrzymał statuetkę, który gra w filmie Moonlight za rolę męską drugoplanową. Tutaj dodam, że Mahershala Ali jest pierwszym amerykańskim aktorem muzułmaninem, który otrzymuje statuetkę. To w tym klimacie politycznym w Stanach Zjednoczonych jest dość istotne. Przegranym chyba jest Denzel Washington, bo to nie on otrzymał statuetkę za rolę męską, ale Casey Affleck. No i jeszcze na koniec oczywiście Viola Davis, to jest rola drugoplanowa żeńska w filmie Fences. To są te główne, te najistotniejsze statuetki, no ale na tym wszystkim cieniem się kładzie ta potężna wpadka pod koniec całej oscarowej gali.
No właśnie, czyli to jest...
Ktoś straci pracę, coś czuję.
Ktoś straci pracę, a my zapamiętamy tę galę na długo. Natomiast oczywiście polityka polityką zawsze jakieś akcenty polityczne się zdarzały i ten wybór Moonlightu jako filmu roku, najlepszego filmu jest w jakimś sensie politycznym, ale bez polityki i docinków w stronę obecnego prezydenta na gali tym razem się oczywiście też nie obyło. Były takie wątki.
No oczywiście, Andrzej, że były takie wątki, bo Hollywood jest liberalny, Hollywood jest lewicujący, a prezydent Donald Trump jest bardzo, bardzo daleki od nastrojów liberalnych i lewicujących. W związku z tym Jimmy Kimmel delikatnie, ale w sposób bardzo zabawny, kilka razy wbijał szpilę prezydentowi Donaldowi Trumpowi. Mówił na przykład, że bardzo mu dziękuję za to, co teraz robi, bo dzięki temu widzimy, że te opinie z zeszłego roku, że to Oscary są rasistowskie, no kompletnie nie znajdują odzwierciedlenia w rzeczywistości. Chodzi tutaj rzecz jasna o ten zakaz wjazdu wprowadzony przez Donalda Trumpa dla obywateli siedmiu głównie muzułmańskich krajów. Jimmy Kimmel mówił również o tym, że Hollywood czci podczas tej gali osoby, które są przereklamowane i wcale nie są takie wspaniałe, jakby się wydawać mogło. No i wtedy wszyscy wstali, zaczęli bić brawo Meryl Streep. Dlaczego? Meryl Streep podczas Złotych Globów bardzo mocno zaatakowała Donalda Trumpa, a on w mediach społecznościowych napisał, że Meryl Streep to jest przereklamowana aktorka. No i w ten oto sposób na tego tweeta prezydenta Donalda Trumpa zareagował Hollywood. No i jeszcze jeden akcent polityczny, bardzo mocny. Otóż statuetkę w kategorii film nieanglojęzyczny, film zagraniczny otrzymał Klient. To jest film irański. Jego reżyser nie przyjechał w proteście, nie przyjechał do Stanów Zjednoczonych. Powiedział, że on solidaryzuje się, okazuje szacunek obywatelom Iranu i sześciu innych krajów, które znalazły się właśnie na tej liście prezydenta Donalda Trumpa, liście obywateli, którzy są objęci zakazem wjazdu do Stanów Zjednoczonych. Słyszeliśmy co chwilę o tolerancji, słyszeliśmy co chwilę o tym, że świat powinien się jednoczyć, że powinny nas jednoczyć wspólne wartości, że nie powinniśmy budować murów, nie powinniśmy się od siebie oddzielać. No, to było takie przesłanie płynące z tej gali, które pojawiało się bardzo, bardzo często.
Marcinie, pięknie ci dziękujemy. Co się dzieje za oceanem?
Dziękujemy.
Naprawdę słyszałam, że w tym roku po raz pierwszy prezydent Trump zbojkotował White House Correspondent Dinner.
No właśnie, ale swoją drogą Hollywood dało ładnego klapsa Białemu Domowi i bardzo dobrze. A Marcina Wronę w tym smokingu widziałem wczoraj o godzinie 19 i jest już 8 rano, a on ciągle na posterunku, ale rzeczywiście kończy swój dyżur.
To jest długa noc, jak widać. Przypomnę Państwu jeszcze tylko o naszej aplikacji.
<laughs> Dziękujemy bardzo.
Dzięki, Marcin, raz jeszcze pozdrawiamy Cię gorąco z Warszawy, coraz bardziej wiosennej.